Dzień dobry, Magda Bałkowiec. Coraz więcej cudzoziemców stara się o zezwolenie na pracę w Polsce. W 2015 roku wydano nieco ponad 91 tysięcy takich zezwoleń. Najwięcej otrzymali Ukraińcy 50 465. Czy imigranci są zagrożeniem, a może pomocą dla polskiej gospodarki? I na ten temat rozmawiam z panem Krzysztofem Bosakiem z Ruchu Narodowego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I panem Markiem Zuberem, ekonomistą. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Eksperci szacują, że do 2050 roku powinniśmy przyjąć 5 milionów imigrantów, by utrzymać dotychczasowe tempo rozwoju. Może zaczniemy od pana, czy faktycznie tak jest? System emerytalny upadnie bez imigrantów?
No, system emerytalny to jest jeden problem, drugi problem to jest sam wzrost gospodarczy, utrzymanie tego tempa wzrostu gospodarczego. Natomiast proszę pamiętać, że tego typu prognozy, one zakładają jednak pewien scenariusz i to jest taki, bym powiedział, dość mało optymistyczny scenariusz, czyli niezbyt szybki wzrost wydajności pracy w Polsce na przykład. Także trzeba to brać pod uwagę. I druga rzecz, nie zakłada się wyraźnego wzrostu dzietności w Polsce w tych prognozach. To też jest ważne, to jest to, o co dzisiaj walczymy. Natomiast nie zmienia to faktu, że nawet gdybyśmy bardzo mocno zwiększali tą naszą wydajność i nawet gdyby rzeczywiście mała rewolucja się wydarzyła w kwestii urodzin w Polsce, to problem, realny problem z ludźmi do pracy zacznie się już za 5-7 lat, więc ani jeden, ani drugi czynnik nie pomoże nam w tak krótkim czasie, nie doprowadzi do tego, żeby sytuacja rzeczywiście mogła się istotnie poprawić. A zatem niestety jesteśmy skazani na to, żeby przyjmować ludzi z zewnątrz. Mówię oczywiście tylko o kwestiach ekonomicznych w tej chwili, żeby przyjmować ludzi z zewnątrz. Jeśli nie, będziemy mieli rzeczywiście problem z hamowaniem tempa wzrostu polskiej gospodarki i to dzisiaj jest trudne do podważenia.
Zgodzą się państwo, uchodźcy są potrzebni w Polsce?
No, uchodźcy to jest zupełnie odrębny problem, bo problem związany z destabilizacją Bliskiego Wschodu i Afryki Północnej, tak żebym nie łączył tych tematów.
Imigranci, też imigranci ekonomiczni.
Uchodźcom trzeba pomagać w sposób skuteczny, najlepiej tam, gdzie są w obozach, tak by mogli po ustanowieniu pokoju w ich państwach wrócić szybko do swoich ojczyzn. Natomiast kwestia imigracji, w szczególności żeby wesprzeć polski rynek pracy, to jest zupełnie odrębny problem. Jeżeli zapaść demograficzna będzie się utrzymywać, to faktycznie na rynku pracy pojawi się luka i staniemy przed bardzo poważnym dylematem. Ekonomiści i generalnie technokraci czy politycy centrowo-liberalni mają taką tendencję, żeby ten problem rozwiązywać poprzez zaakceptowanie wielomilionowej imigracji w perspektywie jednego pokolenia. Patrząc na to z perspektywy narodowej czy konserwatywnej, jest to nie do zaakceptowania, ponieważ to zrodzi jeszcze większe problemy niż te przewidywane. Z mojej perspektywy, mówiąc krótko, ewentualne bankructwo ZUS-u czy spowolnienie gospodarcze jest dużo mniejszym problemem niż zafundowanie sobie na następne pokolenia problemu polegającego na tym, że będziemy mieć społeczeństwo niespójne kulturowo, złożone z bardzo różnych grup narodowościowych.
Ale na przykład Ukraińcy, Białorusini to nie jest tak odrębne kulturowo dla nas, nie są odrębne narodowości kulturowo.
To prawda.
To są zupełnie inne narody, do których ze względu też na wspólną historię, mam na myśli jeszcze pierwszą Rzeczpospolitą, możemy patrzeć w inny sposób niż na ludność napływową z Azji czy Afryki wyznania muzułmańskiego. Natomiast musimy pamiętać o tym, że wszelkiego rodzaju różnice stają się tym bardziej widoczne, im bardziej dana grupa jest liczna w społeczeństwie, więc w tej chwili, kiedy Ukraińcy dopiero napływają, zaczynają na polskim rynku pracy się pojawiać, to jest taki etap wstępny.
Ale jest już ich milion.
Natomiast gdy powstaną duże już skumulowane grupy ludności czującej swoją odrębność, oczywiście pojawią się też napięcia na tle narodowym o różne sprawy. Tak jest zawsze, nie możemy być w tych kwestiach naiwni. Polityka multikulturalizmu zakładająca, że ludzie o bardzo różnych kulturach i bardzo różnych językach, bardzo różnych religiach będą zgodnie żyć koło siebie i tworzyć jedno dostatnie społeczeństwo, to się okazało iluzją.
Ale Polaków będzie mniej też. GUS też wylicza, że właśnie do 2050 roku aż o ponad 4 miliony Polaków będzie mniej, a 10% będą stanowili 10,5% osoby w wieku 80 lat.
Tylko pamiętajmy o tym, że to wszystko jest liczone na podstawie kontynuacji tych procesów, które dzisiaj mamy, czyli zakładamy, że nic nie stanie się za kilka lat.
Ale też nie możemy tego bagatelizować, tylko coś z tym robić.
Na pewno, tylko proszę zobaczyć, my mamy w pierwszym etapie tak naprawdę do przyjęcia tych Polaków, którzy wyjechali gdzieś tam do Anglii, do Wielkiej Brytanii. No jeżeli zostaną stworzone warunki do tego, żeby oni wrócili, to część z nich wróci. Mamy cały czas sporą mniejszość narodową polską gdzieś tam na wschodzie dawnego Związku Radzieckiego, dzisiejszej Rosji, nie tylko zresztą Rosji. To są ludzie, to zresztą dla mnie dramat, że tych ludzi nie potrafiliśmy ściągnąć przez tyle lat już wolnego państwa, nie zaoferowaliśmy im pomocy, a w każdym razie za małą tym, którzy do Polski chcą przyjechać, a przecież tych osób jest bardzo wiele. W związku z tym w pierwszym okresie my możemy się posiłkować po prostu naszymi rodakami, którzy gdzieś tam wyjechali i to może też spowodować wyraźną poprawę w najbliższych latach.
Czyli powinniśmy wydawać mniej zezwoleń na pracę dla imigrantów?
I jeszcze jedna rzecz. To jest oczywiście nie mój obszar, nie mój temat, ale proszę zobaczyć, w Stanach Zjednoczonych, oprócz tego, że jest bardzo jednak rygorystyczna polityka wizowa, to istnieje jeszcze kwestia obserwacji tych osób, które dostały zieloną kartę lub obywatelstwo amerykańskie i obserwuje się sposób ich integracji ze społeczeństwem amerykańskim. Jeśli się nie integrują, zostają wydaleni. A my nie mamy w ogóle tego typu zabezpieczeń, tego typu zworników, więc po pierwsze, w pierwszej kolejności starajmy się o powrót Polaków do Polski, jeżeli będziemy mieli problemy na rynku pracy, a będziemy mieli, to jest kwestia najbliższych 4-5 lat. Po drugie, jeżeli mamy dopuszczać obcokrajowców, no to przecież możemy obserwować ich proces asymilacji z Polską.
Ale myśli pan, że realne jest stworzenie podobnych warunków pracy, zarobków, takich jak choćby w Wielkiej Brytanii?
Ale wie pani, to nie chodzi o to, żeby w Polsce w ciągu 5 lat przeciętne wynagrodzenie wynosiło 2,5 tysiąca funtów.
No ale jeżeli ktoś ma dwa razy większą możliwość zarobków, to nie wróci tak łatwo.
Dobrze, tylko większość moich znajomych, a naprawdę proszę mi uwierzyć, bardzo wiele moich kolegów wyjechało na przykład właśnie do Wielkiej Brytanii, mówi tak, ja nie muszę zarabiać tyle, ile w Polsce. Wystarczy, że będę miał pracę, bo ja się jednak w Polsce czuję u siebie. Tam jestem obcy, więc to naprawdę nie chodzi o to, żebyśmy w ciągu 5 czy 10 lat doprowadzili do takiej sytuacji, kiedy pensje zostaną wyrównane, bo do tego nie doprowadzimy oczywiście.
Ja chciałbym zwrócić uwagę na jeszcze jeden aspekt tego problemu, a mianowicie, że interesy pracobiorców i pracodawców, jeżeli chodzi o spojrzenie na imigrację zarobkową, rozmijają się. W interesie pracodawców jest imigracja zarobkowa, bo ona pozwala utrzymać pensję na niższym poziomie. W interesie pracobiorców nie jest imigracja zarobkowa, ponieważ ludzie z innych państw, którzy są gotowi akceptować niższe stawki, powodują albo stagnację, jeżeli chodzi o wynagrodzenia, albo wręcz w niektórych branżach, jak to nastąpiło po dużej polskiej imigracji do Wielkiej Brytanii, zaniżenie wynagrodzeń. Więc jeżeli chcemy, żeby Polacy mieli impuls, żeby wrócić do Polski i tu zarabiać, to jednocześnie to się wyklucza z postulatem dopuszczania imigracji z państw wschodnich, ponieważ ten pracownik z Ukrainy jest w stanie pracować za niższe stawki niż Polak, który nie zdecydował się jeszcze na emigrację. Napływ Ukraińców na przykład na rynek budowlany, wykonujących pracę w polskiej budowlance, moim zdaniem w oczywisty sposób wspiera emigrację Polaków do Wielkiej Brytanii, pracujących w tych samych branżach.
Ale trzecią najliczniejszą grupą zawodową są także kierownicy, kadra kierownicza, doradcy, eksperci wśród imigrantów.
Ale z punktu widzenia rynku pracy to jest akurat znikomy czynnik. Większość imigracji zarobkowej to są najpierw z reguły ludzie wykonujący prostsze zawody.
Te zawody, których my nie chcemy wykonywać.
Znaczy to jest pytanie, czy najpierw było jajko, czy najpierw była kura. To znaczy, czy najpierw polscy, niech będzie, budowlańcy wyjeżdżali do Anglii, do Wielkiej Brytanii, bo mieli lepiej, a dopiero potem ta dziura, która powstała, została zasypywana przez pracowników ze wschodu, czy też najpierw ci ze wschodu przyjeżdżali i w związku z tym nasi <laughs> wyjeżdżali. To jest dobre pytanie i osobna dyskusja, ale pewnie już nie mamy na to czasu.
Znaczy, pytanie o to, jak został ten proces zainicjowany, jest moim zdaniem wtórne wobec stwierdzenia, że jest taka dynamika. I jeżeli na przykład uważamy, że płace w Polsce powinny rosnąć, bo jest też taki punkt widzenia ekonomiczny, że płace powinny rosnąć, żeby wspierać wzrost gospodarczy, że utrzymywanie płac na niskim poziomie nie sprzyja wzrostowi. Jeżeli przyjmujemy taki punkt widzenia, to musimy się zastanowić, co robić, żeby te płace rosły. Zaniżanie ich na przykład poprzez właśnie zapełnianie luki na rynku pracy pracownikami, czy to z Ukrainy, czy z Afryki i Azji, nie jest dobrym pomysłem z tego punktu widzenia.
No tak, tylko jeżeli mamy dzisiaj, niech będzie tą budowlankę, przeciętną cenę mieszkania, powiedzmy w Warszawie 7,5 tysiąca złotych, wszystko jedno, niech to będzie 7,5 tysiąca złotych, wyraźny wzrost kosztów pracy, czyli wynagrodzeń dla robotników, dla budowlańców spowoduje oczywiście wzrost. To z kolei będzie powodowało ograniczenie popytu, więc to są naprawdę dość skomplikowane procesy i nie da się tak jednym zdaniem tego jednak wytłumaczyć. Natomiast nie zmienia to faktu, że w perspektywie dłuższej, czyli tych kilkunastu lat, nawet gdybyśmy ściągnęli wszystkich Polaków, którzy wyjechali w ostatnich latach gdzieś tam za granicę i wszystkich tych, którzy chcą ze wschodu Przyjechać do Polski, będzie nam brakowało ludzi do pracy i wtedy będziemy musieli podjąć...
Czyli przyjmować imigrantów?
No ale to jest właśnie pytanie, to jest to
Raczej postawić na politykę prodemograficzną.
z całą pewnością, natomiast to jest to, o czym pan przed chwilą
Dopiero program 500+, który rząd PiS-u uruchomił, jest tak naprawdę po tym, co było 10 lat temu, czyli becikowe, które zostało przez moją dawną partię zainicjowane i wtedy część opinii publicznej śmiała się z tego, że to głupi pomysł, że o co w ogóle chodzi.
spóźniony jest przede wszystkim.
Teraz już wszyscy rozumieją problem. 500+ jest, powiedziałbym, szeroko akceptowane. Mało kto ma odwagę powiedzieć, że ten program jest niepotrzebny. Niektórzy mówią może trochę inaczej, ale wszyscy rozumieją, że jest potrzebna polityka pronatalistyczna, wspierająca urodzenia, ale być może powinny pójść po prostu jeszcze dalsze konkretne narzędzia poza 500+.
I tym zakończmy. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.